Dzień dobry, nazywam się Marcelina Rawka, jestem autorką Magii Biznesu Branży Beauty, a na co dzień prowadzę szkolenia biznesowe, stacjonując w Kielcach. Na moim Instagramie widzisz na co dzień, co dzieje się w moim biznesie, jak go tworzę, jak go kreuję, jak świetnie się nim bawię. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Tutaj, dokładnie. Główne tematy dziś to motoryzacja, którą bardzo kocham. To mnie zna, wie, że Marcela po prostu ma świra na punkcie zajebistych samochodów, ale nie tylko, bo też mam takiego swojego gruza, którym driftuję na torze w Kielcach zazwyczaj, czasami na Jastrzębiu. A dzisiaj zobaczysz, w jaki sposób o drifcie opowiada Adrian Pacholczyk.
Tylko brakuje piwka 0%, ale dobra, dzisiaj bez. Marcela.
Adrian.
No i co, Adrian, powiesz o sobie, bo stwierdziłam, że dzisiaj zrobimy taki mini wywiad o tym, jak to się u ciebie zaczęło.
Zaczęło się wszystko tak naprawdę od kartingu. Na początku startowałem na go-kartach, ścigałem się z licznymi osiągnięciami i to ścigałem się dobrych parę lat, nie ukrywam.
O, tego nie wiedziałam.
W pewnym momencie zaczęło mi brakować już tak naprawdę adrenaliny i trochę mi się to znudziło, nie ukrywam. Dlatego stwierdziliśmy, że trzeba poszukać jakiejś nowej dyscypliny sportu, motorsportu. Padło na drift. Ja go zawsze bardzo lubiłem, mój tata tak samo. Zakupiliśmy pierwszy driftowóz i co? I pojechałem na pierwszy trening.
Ile miałeś lat?
Miałem 15 lat wtedy.
Rozumiecie? 15 lat miał. I kiedy zdobyłeś pierwszy puchar?
Dokładnie. W wieku 16 lub 17.
A Mistrzostwo Polski było, czy jeszcze nie?
Jestem wicemistrzem Polski w klasie Pro 2 na sezon 2021.
Czyli rok temu.
Dokładnie.
A na ten rok planujesz jakieś mistrzostwo?
W tym roku niekoniecznie, ale może za rok się odgryzę.
Okej, czyli się nie nastawił na ten rok, pamiętajcie.
Dokładnie tak.
<laughs> Nie nastawił się z jakichś przyczyn. Okej, ale teraz odpuszczasz w tym sezonie taką zaciętą walkę, a w przyszłym...
W tym roku troszkę na spokojniej, bardziej pokazowo, dla zabawy, dla zabawy.
Okej. No to może przejdziemy na temat tego samochodu, bo rzadko spotyka się jednak taką jedynkę.
Jedynka. Jedynka jest rzadko spotykanym samochodem w świecie driftingu. Najczęściej spotykana seria trzecia. A więc tak, jest to BMW E81 z silnikiem LS3, który jest doładowany kompresorem. Aktualnie dysponuje mocą 710 koni i 880 Nm.
No i co się okazuje? Mój samochód jest trochę za słaby, więc za niedługo go zmieniamy.
A ja mam takie pytanie jeszcze tutaj.
Słucham.
A może byś mnie trochę dzisiaj pouczył?
Czemu nie, jeśli chcesz?
Bo wiesz, że ja dopiero zaczynam.
No wiem, wiem. Mogę ci pomóc.
W tamtym sezonie, tak, byłam tam pod tą gruszką czy jabłonką No.
Dokładnie, dokładnie. Gruszką, gruszką.
Będziesz miał dla mnie jakieś wskazówki?
Jasne, coś się zawsze znajdzie.
No dobra, może nam się uda też środka coś nagrać, jak Adrian mi tłumaczy, jak mam jechać. No dobra, to ja pojadę z Adrianem.
Dokładnie. Zabieramy się, wsiadamy do auta.
Będę... Jeju, aż normalnie... To jest taka prędkość. Właśnie, jaka jest w tym największym zakręcie?
Może tak, może nie w największym zakręcie, ale przed tym zakrętem dobre auta osiągają tak po 180-170 na godzinę.
A ty ile jedziesz?
Ja mniej więcej 160, coś takiego.
No to ja 120. <laughs> Okej, a czy ten sport jest drogi? Coś o tym wiemy?
Niestety tak, niestety jest drogi, ale za to bardzo emocjonujący, tak?
Ja powiem szczerze, że zamiast do kosmetyczki przyjeżdżam na tor. Tak to wygląda. No dobra, uczyłeś kiedyś kobietę?
Nie, jeszcze mi się nie zdarzyło, jesteś pierwszy.
Ha, będę pierwsza! Dobra, mamy to.
No dobra.
Jedziemy.
No, jedziemy. Jak na trzeci trening w tym roku jest naprawdę obiecująco. Marcelina robi tak naprawdę postępy z przejazdu na przejazd. Teraz jeszcze wytłumaczę tak naprawdę, co może poprawić i trzeba to wdrożyć w życie.
Okej.
Ok, i teraz mamy tak. Pierwszy zakręt, czyli tak, twoja inicjacja, możesz ją zrobić delikatnie wcześniej, czyli że jesteśmy ustawieni prawym bokiem, tak? Przekładamy się już na tą krajówkę, na największy zakręt w Kielcach. Możesz go jechać troszeczkę bardziej do wewnętrznej, dzięki czemu będziesz mogła przejechać cały zakręt na gazie.
Okej.
Taką lekką zabawą kierownicą, bo wtedy kontrolujesz w pełni auto. Przekładamy się potem tak, jedziemy lewym bokiem, przekładamy się w prawy, wszystko robimy z masy. W lewy też możemy zrobić z masy, bez żadnej łapki. Tam nie jest nam to potrzebne. Wchodzimy w karting, tak, układamy się na prawy bok.
I tam, jeśli ty jedziesz drugim biegiem, to zauważyłeś, że już na tyle na przykład spowalniasz auto w przepięciu w drugi bieg, że nie musisz nawet używać łapy. Nie wiem, czy to zauważyłeś.
No nie muszę, nie muszę, no.
Nie musisz. Właśnie, także się przełożysz tam się z masy.
Ale ty też tam zmieniasz na dwa?
W moim przypadku akurat z 4 na 3. I na przykład tak, zmieniam sobie właśnie z czwórki w trójkę. U ciebie z trójki w dwójkę. I ty już na przykład tak na tyle spowolnisz auto, że wystarczy, że już po prostu położysz nogę na płaskim miejscu.
Dokładnie, czyli nie muszę tej łapy wtedy.
Tak, tam nie musisz i jeśli tam nie spowolnisz tak auta łapą, to może ci być łatwiej dolecieć tam, gdzie się odprostowujesz. Także jeśli tam będziesz miał więcej prędkości, to może i tam wystarczy, że zaciągniesz łapkę na chwilkę, już bądź lewym bokiem, dzięki czemu będziesz mogła zrobić całą trasę bokiem.
Okej, super.
No, a reszta, a końcówkę już robisz fajnie.
Spróbuję. Fajnie. Dzięki, piąteczka.
Piąteczka. Powodzenia.
<laughs> Dzięki, do następnego razu.
Do następnego.
Okej, teraz trochę emocje opadną, chociaż nie do końca, bo zobaczysz, jak zmieniło się moje BMW M3. Wcześniej było czerwone. Jak myślisz? Jaki kolor teraz będzie miał? Jaką folię wybrałam? Dobra, zabieram Cię tam. Podobno jest ładnie.
Jest wszystko, możemy działać.
Serio? Ale jest przykryta?
Jest przykryte.
Jezus, idziemy.
Mamy aż całe 11 minut opóźnienia. Przepraszam, 12.
Dobrze, nie, to tyle Ci wybaczę. Tak już? Ser. Ej, aż się boję wejścia. No dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema. Właśnie ciebie tutaj nie wiedziałam, że spotkam.
Więc teraz pytanie, chcesz sama ciągnąć, bo byś musiała, jakbyś chciała sama, to byś musiała sama od końca ciągnąć. Ewentualnie chyba, że we dwójkę ściągniemy.
Możemy we dwójkę. Dostał fuchę. Tak. O kurde. Ej, naprawdę. Petarda. Wow. Naprawdę. Ja, a to jak ślicznie wygląda, jak to wyszło. Takie 3D. Nie, no fajnie to wygląda.
Teraz ma taki agresywny ryj.
No nie?
Wyglądać trzeba.
Zajebiście, nie? O. <laughs> Zamknięty.
Tak.
Ale zobaczcie, on jest taki połyskujący, taki dzidziuś fajny. Jaki miły, taki wiecie. Dziękuję.
My również dziękujemy.
Dziękuję. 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 Mój lepiej niż ten.
Miło mi było siedzieć po nocach.
A teraz się wyśpisz, tak? O, śrubokręt! A, <laughs> mogłam się nie przyznawać. Kurde, miałabym śrubokręt w końcu.
O, to ten nasz młody paprok zostawił.
Profesjonalny.
Dzięki.
Na razie.
Kurde, no, mogłam mieć to. Zawsze całe życie człowiek jest uczciwy i śrubokręta.
A teraz jadę na otwarcie Mariolki. Prezencik to jest dla niej, bardzo fajny. I oczywiście kieliszeczki. Ja będę tam lemoniadkę piła. Pstryk. Mamy to. Oczywiście czasu było mało, ponieważ zaraz po miałam otwarcie salonu u mojej koleżanki z branży beauty Marioli Bednarskiej. Pozdrawiam, Mariolka. Jestem ciekawa, jak podoba Ci się ta zmiana. Dla mnie petarda, nie będę ukrywać, że zmieniłam taki mały ogonek, który był z tyłu, on już jest docięty, jego już nie ma. A w przyszłości myślę, że zobaczysz, jak buduję swój driftowóz, który też będzie tak dymił jak driftowóz Adriana. Ale to wszystko niebawem. Zapraszam Cię, subskrybuj, komentuj i bądź ze mną tutaj na bieżąco w komentarzach. Do usłyszenia następnym razem. Piąteczka. Dzień... Aha. Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem, to staje się złotem.